Dzień dobry Państwu, Adrian Stankowski. Trwa wydanie specjalne w Telewizji Republika. Czekamy w tej chwili na specjalne, znowu specjalne oświadczenie, które ma się odbyć przed Pałacem Prezydenckim. Już widzimy ministrów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, którzy wyszli z Pałacu Prezydenckiego po spotkaniu z panem prezydentem. Zapewne tego dotyczyło to zaproszenie na spotkanie z dziennikarzami. Miejmy nadzieję, że w trakcie tego oświadczenia nie zostaną zatrzymani. Przenosimy się pod Pałac Prezydencki.
Państwu pewne oświadczenie. Proszę, żebyście uwzględnili naszą szczególną sytuację. Wczoraj pan prezydent zaprosił nas na spotkanie jako posłów na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Ta informacja była w przestrzeni publicznej. Kiedy udawaliśmy się na spotkanie z panem prezydentem, byliśmy już poza naszymi miejscami zamieszkania. Do naszych domów wkroczyli policjanci w celu zatrzymania nas. Odnosimy wrażenie, że chciano uniemożliwić nam spotkanie z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. Jest to kolejny przejaw bezprawia, jaki w naszej sprawie się odbywa od lat. Ja chcę panu prezydentowi bardzo podziękować za wyrazy solidarności, za zrozumienie tej sytuacji, ale tak naprawdę mamy do czynienia z bardzo głębokim kryzysem naszego państwa. Anarchia w sądach, jawny bunt w Sądzie Najwyższym. Kolejni sędziowie z Iustitii powiązani z Platformą Obywatelską wydają wyroki w naszych sprawach. To są rzeczy niedopuszczalne. Chcę też jasno powiedzieć, że cała ta sprawa, która ma tak dramatyczny finał, zaczęła się w roku 2009, kiedy to Donald Tusk, ówczesny premier, spowodował, że postawiono nam zarzuty. Ja przedstawiłem wtedy premierowi Tuskowi niejawne pismo jako szef Centralnego Biura Antykorupcyjnego, pokazujący rozmiary korupcji w obozie ówczesnego rządu. Chodzi o aferę hazardową. Było to w sierpniu 2009 roku. 2 tygodnie później, we wrześniu, otrzymałem wezwanie w charakterze podejrzanego do prokuratury dokładnie w tej sprawie. W tej sprawie, gdzie teraz sędziowie z Iustitii skazują nas na więzienie. To są rzeczy niedopuszczalne, żeby w Polsce byli więźniowie polityczni. Jeżeli trafimy do więzienia, będziemy więźniami politycznymi. Pan prezydent za wszelką cenę chce tego uniknąć. Bardzo mu za to dziękujemy. Dziś pan prezydent symbolicznie powołał na swoich doradców naszych bardzo bliskich współpracowników. Pana Stanisława Żaryna, zastępcę koordynatora służb specjalnych, i pana Błażeja Pobożego, wiceministra spraw wewnętrznych. Bardzo dziękujemy za te wsparcie.
Jesteśmy dalej posłami na Sejm, chociaż prowadzone są bezprawne działania przez marszałka Hołownię, przez większość sejmową, żeby uniemożliwić nam wypełnianie mandatu, który mamy z woli wyborców. To oni dają nam siłę, siłę moralną i polityczną do dalszego działania. Jesteśmy, nie ukrywamy się, jesteśmy tu u pana prezydenta. Wiemy, że w okolicach kancelarii prezydenta gromadzone są siły policyjne w celu zatrzymania nas. W tej chwili rozmawiamy z panem prezydentem i będziemy. Będziemy dążyli do tego, żeby spotkać się z przyzwoitymi Polakami, którzy będą tu 11 listopada, 11 stycznia na manifestacji. Chcemy wziąć udział w tej manifestacji. Chcemy wziąć również udział w najbliższym posiedzeniu Sejmu. Nasza dwójka, wydaje się, spowodowała, że marszałek Sejmu odwołał posiedzenie Sejmu w tym tygodniu, mimo tego, że miał być uchwalany budżet państwa, jedna z najważniejszych ustaw. To jest po prostu żałosne i mamy do czynienia z bardzo poważnym kryzysem państwa. Będziemy na manifestacji, będziemy z przyzwoitymi, normalnymi Polakami, którzy są zaniepokojeni tym, co wyprawia rząd Donalda Tuska. Tworzy się ponura dyktatura. Nie możemy pozwolić na to, żeby w Polsce byli więźniowie polityczni. Apelujemy do wszystkich Polaków o solidarność.
Szanowni Państwo, jesteśmy posłami. Nikt nam nie uchylił mandatu. To, co próbował zrobić pan marszałek Hołownia, zakończyło się fiaskiem. Sąd Najwyższy wydał postanowienie uchylające mandat Hołowni. W tej sytuacji próby zatrzymania posłów świadczą o tym, że zmierzamy w kierunku państwa totalitarnego. Dlatego zapraszamy wszystkich tych, którzy są temu przeciwni, na demonstrację 11 stycznia o godzinie 16 pod Sejm. My też chcemy wziąć udział w tej demonstracji. My też chcemy wziąć udział w posiedzeniu Sejmu w poniedziałek. Do zobaczenia 11 stycznia.
Czy mamy rozumieć, że będą panowie tutaj?
Sprawiedliwość musi zwyciężyć. Szanowni Państwo, bardzo przepraszam, że nie będziemy odpowiadali w tej chwili na Państwa pytania. Złożyliśmy oświadczenie, nie ukrywamy się. W tej chwili jesteśmy u prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej.
Czyli będziecie tutaj cały czas u prezydenta?
Sprawiedliwość musi zwyciężyć, a zło przegra.
Panowie będą.
Ale będziecie cały czas u pana prezydenta?
Zwyciężymy!
To było oświadczenie byłych ministrów Macieja Wąsika i Mariusza Kamińskiego, którzy no, decyzją Sądu Rejonowego w Warszawie, który wydał nakaz zatrzymania obu polityków i doprowadzenia do jednostki penitencjarnej, no, mają stawić się w areszcie, znaczy <laughs> policja próbuje ich zatrzymać. Sytuacja jest jak w filmie. Powiem szczerze, nie bardzo zabawny ten film. Jest z nami pan Adam Ruszczyński, Radio Zachód. Witam serdecznie pana redaktora.
Dzień dobry.
Słyszymy się, świetnie. Panie redaktorze, no jak to skomentować, bo sceny właśnie jak z kiepskiego filmu klasy już nawet nie B, ale chyba bałem się, że G. Policja krąży wokół Pałacu Prezydenckiego, przetrząsając samochody ministrów prezydenckich, czy tam aby w bagażniku ktoś się nie schował. Jak pan to skomentuje?
No, sceny zupełnie jak z państwa totalitarnego, ale mamy właśnie, jesteśmy świadkami narodzin państwa totalitarnego w Polsce. I takie określenie jest uprawnione, ponieważ doszło do zamachu na media. Jest w tym pewna konsekwencja, bo chodzi najpierw o wyłączenie mediów, ale to się nie udało, bo jest na szczęście Telewizja Republika z rosnącą ilością zwolenników i tutaj możemy spokojnie komentować te narodziny.
Jesteśmy i będziemy, panie redaktorze.
Tak jest, narodziny totalitaryzmu w Polsce. Tego się chyba nikt nie spodziewał i nie spodziewali się na pewno wyborcy trzeciej drogi, którzy usiłowali wybrać coś pomiędzy Prawem i Sprawiedliwością a Platformą Obywatelską.
Dość kłótni, takie było hasło. No proszę, tak.
Tak jest. Dokładnie. Okazuje się jednak, że jeden z liderów trzeciej drogi, marszałek rotacyjny Szymon Hołownia, firmuje tę rewolucję w takim, no powiedziałbym jednak kiepskim stylu, bo Polacy nie są rewolucjonistami i to się nie powiedzie tak na dłuższą metę. Dzisiejsza konferencja ma...
Ale panie redaktorze, to od razu dopytam, bo marszałek Hołownia dzisiaj na konferencji prasowej mówi, że absolutnie nie obawiam się żadnej odpowiedzialności karnej.
Właśnie. No cóż, marszałek Hołownia jednak zdał sobie sprawę z tego, że...
Przepraszam bardzo, bo musimy przenieść się na konferencję premiera Donalda Tuska.
Tak? Jasne.
Przed chwilą widzieliście państwo oświadczenie posłów Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, którzy no przede wszystkim podkreślili, że oni dalej są posłami, bo czynność prawna to postanowienie marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Przenosimy się na konferencję premiera Donalda Tuska.
Nie mają żadnej szansy na.